Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania go, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co czytam, kupuję, wypożyczam, publikuję. Tym razem chciałbym powiedzieć kilka słów o komiksie, który kupiłem, a mianowicie DCEASED, Nadzieja na końcu świata, autorstwa przede wszystkim Toma Taylora jako scenarzysty. Tak się prezentuje. Grzbiet, tak tył. Można powiedzieć, że chciałbym, chciałbym powiedzieć, że jest to kontynuacja poprzednich dwóch tomów, czyli DCeased Nieumarli w świecie D C oraz DCeased Niezniszczalni, ale tak niestety nie jest, gdyż jest to spin-off, rzecz dziejąca się równolegle, seria wydarzenia odpryskowe, nie wiem jak to inaczej nazwać, w szczegółowym omówieniu powiem. Tylko że jest zapowiedź już DCeased Martwa Planeta. Tak ja przynajmniej czytam DCeased, może to się powinno inaczej czytać. I ona już nadchodzi, będzie chyba w sierpniu, bo Egmont opublikował katalog i ma być w sierpniu. I to powinno zamknąć cykl z tego, co wychodziło do tej pory. Ja komiks kupiłem w sklepie Gnom w Bielsku-Białej przy ulicy Szkolnej. Jeżeli nie chcecie kupować, to może i mieszkacie w Bielsku, to możecie sobie całą serię wypożyczyć, gdyż od niedawna są wszystkie trzy tomy dotychczas wydane, dostępne w naszej bielskiej bibliotece, w bibliotece głównej przy ulicy Słowackiego. Co to jest za historia? Ogólnie rzecz biorąc, mamy świat. Najwięcej się dowiemy o tym z pierwszego tomu, czyli tego, gdzie nastąpiła rodzaju epidemia, no można powiedzieć epidemia, pandemia globalna, gdzie mamy wirus, który zamienia postacie osoby w ludzi, w żywe trupy, w zombie. Przy czym jest to plaga, która się szerzy dwojako. Po pierwsze przez krew, czyli jeżeli ukąszony, zraniony, zostajesz zombie, i po drugie przenosi się cyfrowo. Jeżeli się przenosi cyfrowo, czyli oglądasz smartfona, dostajesz sygnał i zamieniasz się w zombie. Ta to spowodowało, że ten wirus rozprzestrzenił się momentalnie prawie na całym świecie i gdzieniegdzie organizowane są, nazwijmy to, ruchy oporu, czy w ogóle bohaterowie próbują walczyć. Można powiedzieć, że tutaj mamy kilka takich rozdziałów skupiających się po pierwsze z perspektywy Jamesa Olsena, który jest fotografem, opisuje te wydarzenia, i troszeczkę skupiające się na różnych, czasami bardziej, czasami mniej znanych bohaterach, jak próbują się organizować, żeby coś pomóc.
Na przykład mamy tutaj troszeczkę koncentracji na fleszach. Przede wszystkim taką kluczową postacią jest Czarny Adam. I kwestia Czarnego Adama to jest jedna z najistotniejszych tutaj postaci, gdyż ma się wrażenie, że problemem z tym wirusem zombie jest taki, że te postacie, które zamienią się w zombie, nadal mają swoje moce i są inteligentne. Ten wirus jest nietypowy, bo on nie pozbawia inteligencji, tylko powoduje, że postać zainfekowana wykorzystuje swój potencjał w miarę możliwości, prawie na, w pełni, co powoduje, że jest dużo, dużo niebezpieczniejsze. Czyli jeżeli masz na przykład Czarnego Adama zainfekowanego, on jest dziesięć tysięcy razy groźniejszy niż jakby był po prostu zwykłym, bezrozumnym zombiem. I mamy sytuację taką, że nasi bohaterowie próbują się ogarnąć, próbują uciekać, próbują się przeciwstawić. Z jednej strony czasami niektóre motywy są takie bardziej spokojne, jak na przykład mamy perspektywę takiego lżejszego, to jest złe określenie w tym świecie, bo tak nie jest, nie ma dobrze, ale z perspektywy, gdzie uczestniczą super zwierzaki, nazwijmy to. Mamy tutaj takie fajne sceny Supermana podnoszącego na duchu i pewne pomysły, które ma Lex Luthor. Jak zaradzić sytuację, jak uratować. Lex Luthor mówi fajną rzecz, że przykład Czarnego Adama, no to jest na okładce, widać, że stanie się zombie i potęga Czarnego Adama powoduje, że wirus jest szalenie niebezpieczny i jeżeli przejmie kontrolę nad Supermanem, Wonder Woman lub którymś z, z Flashów, przegrają. Tych postaci będzie, ba- będzie bardzo ciężko zatrzymać. Na koniec mamy takie podniosłe przemówienie Supermana, że sporo straciliśmy, ale nadzieja nie umarła, damy radę, będziemy walczyć. Jest to bardzo ciekawe. Czy ten komiks mi się ogólnie podobał? I tak, i nie. Z jednej strony cały czas czuć to napięcie, to natężenie, to, że to zagrożenie jest realne, że w każdej chwili coś się może stać, że próby te wszystkie ratowania siebie, ratowania ludzi są desperackie. Tu próbujemy ewakuacja, tu gdzieś ktoś się przemknie, tu coś w ostatkiem sił ktoś jednak będzie zarażony i od środka. Od Czarnego Adama, który po prostu całkowicie przypadkiem staje zainfekowany do no, konkretnych elementów. Wadą tego tomu jest niestety to, że nie posuwa nam fabuły dalej niż ten pierwszy tom. Bo pierwszy tom był najlepszy i on pozostawił takie zawieszenie, ło, co tu się dzieje.
Drugi tom był troszeczkę na, o innych bohaterach, też był dobry, ale nie aż taki wow. Byłem przekonany, że tutaj Nadzieja na końcu świata jest kontynuacją, czyli ciąg dalszy nastąpił. Co tam się wydarzyło tak naprawdę, jak, jaka jest droga, jak to się historia skończy, czy ktoś ocaleje. Tym bardziej, że na koniec tego pierwszego tomu pojawiły się naprawdę kilka takich haseł, które wywróciły tą scenę czy teatr zdarzeń całkowicie. Nic takiego nie ma w tej, w tej historii miejsca, ale za to kilka luk się wypełnia. Po pierwsze, rzecz, która mi się na przykład zastanawiała mnie w tym pierwszym tomie, dlaczego nagle bohaterowie już byli zorganizowani, nagle się okazało, że pojawił się marsjański łowca i to nie było dobre. W tym tomie jest to wyjaśnione, co się wydarzyło. Jest rewelacyjna scena, gdy Damian próbuje podjąć dziedzictwo Mrocznego Rycerza. Bardzo fajnie. Więc komiks bardzo ciężki do jednoznacznej oceny. Jest bardzo ciekawy, pobudza tą historię, daje tutaj dużo, wzmacnia wręcz przekaz, ale jest troszeczkę za długi czas upłynął. Znaczy, upłynął za długi czas. Wydaje mi się, że fajnie by było, jakby to się gdzieś tam wplatywało yy, pomiędzy tą główną serią. Tym bardziej, że tutaj na koniec yy, są postacie, które na przykład ja wiem, że już nie przetrwały w nieskażonej formie. Nie będę wam mówił, które. Czy to się da czytać samodzielnie? No też nie bardzo, bo sam początek, bez tej podstawowego tomu też nie masz tego, tej pod, nie ma się tej podbudówki, po prostu co się tak naprawdę wydarzyło, o co chodzi. No wiemy, że, że coś tam się dzieje z tym wirusem, więc mamy taki uzupełniacz. Dobry uzupełniacz, aczkolwiek przez to, że on jest uzupełnieniem w momencie, gdy czekamy na kontynuację, trochę pod tym względem rozczarowuje. Pod względem jakości samej historii, która gigantycznie się skupia na bohaterach, gigantycznie wychwytuje wszystkie te elementy, które są istotne w tych postaciach, kto jest czyim przyjacielem. To jest świetne po prostu, ale no tak jak mówiłem, powtarzam się po raz trzeci, problemem jest to, że wiemy, co było dalej, czytając pierwszy tom. A nie czytając pierwszego tomu, nie wiemy, co się, od czego to się zaczęło. Ten tom pośrodku, może wygodniej byłoby go przeczytać gdzieś w okolicach połowy tego komiksu. Jeżeli chcecie się przekonać na własne oczy, samemu zapoznać z tą lekturą, polecam ją do przeczytania. To jest, tak jak już mówiłem, sklep Gnom do kupienia między innymi lub inne sklepy. Albo jeżeli nie chcesz wydać pieniędzy, udaj się do Bielskiej Biblioteki, do Biblioteki Głównej na ulicy Słowackiego. Tam jest cała seria. To by było na tyle. Tym razem trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!